Dzisiaj z Natalcią zrobiliśmy odcinek Tag Kto. Polega na tym, że znalazłem jakieś pytania w internecie i odpowiadaliśmy P lub N. A i na końcu macie małego bonusa. Sami zobaczcie. Teraz szybko nagrywajmy, dobra?
Ała!
Przepraszam, chciałem cię dotknąć. Siema widzowie, jestem SEEDOK, ze mną jest Natalcia. Drugi odcinek nagrywamy tag kto i będzie kilkanaście pytań. I pierwsze pytanie do Natalci to jest: kto ma większe cycki? Kto ma większe?
Ja!
No, Natalcia ma większe. A ile? Dużo?
Pewnie tak.
Ja mam, myślisz, jakie? Takie A?
No.
A ty masz jakie? B, C?
No.
Kto jest starszy? No to ja jestem starszy. A ile jestem? Z pół roku starszy jestem? Z pół roku starszy jestem, nie? Coś takiego. Ty jesteś z listopada.
No.
28 listopada jestem kiedy?
1 kwietnia.
No i dobrze. Kto ma ładniejsze rodzeństwo, jak macie? To jest...
Ja mam więcej rodzeństwa.
dobra. To czekaj, ja myślę...
Ładniejsze?
Ja pokazuję. Nie no, ja mam ładniejsze, ja mam ładniejszego brata.
<laughs> A ja mam też ładnego braciszka małego.
Pozdrawiamy Pawła. Nie. Nie, nie, ja mam najładniejszego brata.
Mikołajek. Kinga ludzie. <laughs>
Kinga ujdzie. Kto się ładnie ubiera, maluje. No ty maluje to na pewno ty, a ubiera, szczerze?
Też ja. Ja mam więcej rodzajów ubrań niż ty.
Podzielone. Ja myślę, że to jest podzielone, nie? To 2 na 2.
Nie no, ja mam więcej ubrań niż ty i więcej rodzajów, więc na pewno ja lepiej.
Tak, ale to ogólnie kto się ładnie ubiera, nie?
No to ja.
Ja myślę, że razem, tak porównywalnie.
Docencie ubranie leginsów i bluzki. Bardzo <laughs> różnorodne ubranie.
Tak, według mnie to jest porównywalne. Kto głośniej mówi? No nie, no to myślę, że to na pewno ja. Kto się lepiej uczy? No Natalcia się lepiej uczy, ja się w ogóle praktycznie nie uczę.
Kiedyś się lepiej on uczył.
Kiedyś w podstawówce ja się uczyłem, no to prawda.
Ale też nieźle się uczyłam.
Kto jest bardziej lubiany? No ja myślę, że ja jestem bardziej lubiany.
Ja nie lubię ludzi.
Czy ogólnie ja tak bardziej neutralnie każdego traktuję, przez co może nie jestem bardziej lubiany, ale każdy mnie też tak traktuje chyba, nie?
Nie no, ja mam swoje grono.
Chociaż nie wiem, może mam hejterów, którzy mówią, to ten SEEDOK!
Ja bardziej, no.
I wiecie, i są tacy, ale nie wiem. Kto ma większe poczucie humoru? No to proste, że ja mam giga śmieszne poczucie humoru na pięciolatka. Kto ma lepszy wzrok? Ja myślę, że ja mam lepszy wzrok.
Wydaje mi się porównywalnie.
Kto jest wyższy? No to porówno. Ja myślę...
Piotrek jest wyższy.
No dobra, no to trochę jestem wyższy, może z 2 cm jestem wyższy. To, no kaczki są w tle, widzowie, nie wiem, czy słychać. Kto bardziej lubi zwierzęta? Porównywalnie myślę.
Ja.
Nie, ja myślę, że to porównywalnie.
Ja.
A co najbardziej ze zwierzę? Ja kotki lubię bardzo.
Pieski. Neruś! I wstawić zdjęcie Nerusia.
A to musisz wysłać go.
Wyślę Nerusia.
No to Nero to jest jej pies, a ja kotki wolę. Miałem kiedyś kotka, ale zginął.
Ja też miałam kotka, nazywał się Franek.
Nawet wam pokażę, jaki kotek, fajny był.
Franek też był kochany.
Kto częściej choruje? No to chyba ty.
No ja.
Kto częściej zaczyna kłótnię? <laughs> No to...
Nie no, w sumie on jest przyczyną, a ja jestem kłótnią.
Nie. Ty! Ty zaczynasz.
Ale przez ciebie zaczynamy kłótnię, a ja zaczynam kłótnię.
Kłótnię. No ale to ty zaczynasz, ale ty zaczynasz, ale to zaczynasz ty.
Ale przez ciebie.
Czyli ty zaczynasz pierwsza kłótnię.
Dobra, niech będzie, ale przez ciebie.
Kto ma ładniejsze skarpetki? No obaj mamy czarne.
Ja mam zazwyczaj fajniejsze. Ale zazwyczaj ja mam fajniejsze.
Niech będzie Natalka. Kto ma lepszą kondycję? No to nie, myślę, że kondycję to ja mam lepszą.
Styl wydaje mi się, że ja. Nie, wydaje mi się, że ja.
Pod względem różnych rzeczy to pewnie ja.
Ale tu chodzi o rozciągnięcie, o wytrzymałość, wszystko.
Kondycja to zależy.
Wydaje mi się porównywalnie, ale bardziej ja.
Ja myślę, że ja. Kto się szybko zakochuje?
<laughs> Ja się nie...
Ja na pewno. Co? No tak myślę, że jakbym miał się zakochać, no to chyba ja bym się szybciej zakochał niż ty. Ja myślę, że ja bym się szybciej zakochał.
Nie, on mi się podoba tyle lat, że nie pamiętam, żeby ktoś inny mi się podobał.
Ja myślę, że ja. Kto więcej sika? No chyba ja, bo dużo piję bardzo wody, wiecie widzowie.
Piotrek. A ja też piję dużo, ale nie wychodzę tak często.
Ale ja piję więcej niż ona na pewno. Kto więcej je?
A ja też dużo jem.
Ja. Ale ja więcej niż ty.
Na pewno, ale ja też dużo jem.
Więcej niż ty jem. Kto ładniej pisze, czy tam mówi? Porównywalnie bym powiedział.
Na pewno ja lepiej piszę.
A ja lepiej mówię. No właśnie, to porównywalnie. Nie chce mi się już wymyślać, myślę, że choć jedno wykorzystasz.
<laughs> Super.
<laughs> Wykorzystałem. Kto miał najmniej frekwencji? No to ja.
Dziwne pytanie.
Najmniej miałem ja frekwencji. Kto był więcej razy na wagarach? No to definitywnie ja byłem więcej razy.
Zależy w którym roku.
Ogólnie frekwencję ty masz gorszą, ale na tak stricte wagarach, takich, że gdzieś byłem...
Zależy, czy liczymy cały okres chodzenia do liceum.
No cały.
Tak, no to na pewno ja.
Tak?
<laughs> Na pewno.
No dobra, to Natalcia, ja bardziej na piwko z kolegami.
W pierwszej klasie byłam raz w tygodniu byłam na wagarach z Olą.
I na kepsika, bangla kebab. Kto pierwszy dostał pałę? No ja dostałem pierwszy pałę. Na pewno, bo ja mam dużo miałem jedynek w pierwszej, znaczy może w drugiej, trzeciej klasie.
Też miałam w pierwszej dużo.
Ja strzelam, że ja miałem więcej. Kto bardziej lubi psy? No to definitywnie Natalcia bardziej lubi psy. Kto jest silniejszy? Piotruś. The best. The best of the rolnik.
Ale nie podniesie mnie raczej.
No ważysz 70 kilo, kobieto.
No i git.
To już sporo. Kto bardziej nie lubi szkoły? No to chyba porównywalnie bym dał.
Chyba ja, bo częściej ją opuszczam.
Ja myślę... Nie, porównywalnie, porównywalnie.
<laughs> Ja częściej opuszczam, więc pewnie ja.
Ja daję porównywalnie. Kto spędza więcej czasu w łazience?
Ja.
To chyba Natalcia więcej, no bo ja to staram się jak najszybciej. Kto jest bardziej oszczędny? No myślę, mi się wydaje, że teraz bardziej ty.
Teraz to ja, no.
Teraz bardziej Natalcia jest oszczędna.
A i tak dużo kasy wydaje.
Kiedyś przychodziłem do niej, ona mi dawała ciastka, wszystko, teraz nic nie dostaję.
Ale nawet nie mówię o jedzeniu, ale ogólnie mniej zamawiam ze swoich teraz.
Ale ona nie jest taka, ona nie jest taka, że lubi dać, tylko ona lubi zostawić albo zabrać do siebie.
Nie, bo kiedyś było tak, że ja przychodziłam do Piotrka z pączkami i zawsze mówiłam, żeby teraz on przyszedł do mnie, żeby pączka mi kupił.
Tak, taka jesteś, taka jesteś.
Nigdy się tego nie doczekałam, więc przestałam mu kupować.
Ale przez to, że jestem bardziej, nie jestem taki oszczędny, to zabieram cię na maka ostatnio.
Ale ja zapłaciłam za maka.
Byliśmy... Dobra, ale sam fakt, że ciebie zabrałem, sam fakt, że byliśmy na Orlenie i...
<laughs> Mogliśmy jechać rowerami.
No ale po co?
<laughs> No, no i co z tego?
Mam auto.
No widzicie.
Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej? Nie wiem, też to samo co nadaje, bo nie wiem, szczerze powiedziawszy. Kto więcej śpi jest większym leniem? <laughs> No właśnie.
<laughs> Ja lubię spanko.
Proste pytanie, prosta odpowiedź. Jesteś większym leniem, tu masz do udowodnienia.
Ale no, ja lubię spać.
Kto jest mądrzejszy? Ja myślę, że porównywalnie.
Mądrość.
Porównywalnie.
Powiedziałam, że ja jestem mądrzejsza, ale on jest bardziej...
Ja porównywalnie daję. Głupszy uważasz?
Nawet nie wiem, jak to nazwać.
Kto lepiej gotuje?
Gotowanie? I tak wydaje mi się, że ja od ciebie.
Ja. Ty parówki nawet nie potrafisz stawić.
Umiem.
Tak?
Tak.
Naprawdę?
No.
A, to możliwe.
Ja ziemniaki umiem kotlety zrobić.
Tak, ty umiesz.
No tak.
Chyba gotowe.
Makaron też umiem zrobić.
No, zobaczymy.
Ryż to samo. No umiem.
Zobaczymy, czy umiesz. Mhm.
No mówię ci.
No to, no, zobaczymy.
Ale jesteś słaby.
Kto jest ładniejszy? No ja jestem ładniejszy.
No ja. <laughs>
Napiszcie na czacie, kto jest ładniejszy, albo na w opisie.
No ja.
Kto lepiej tańczy? Ja nie umiem, ale coś tam <laughs> za jakieś tam wygibasy robię i się udaje. Kto podejmuje decyzję? Zależy. Ja myślę, że bardziej ja.
Piotrek jakby miał podejmować decyzję i nie...
Sorry widzowie, ale wywaliło nam baterię i musimy od nowa, w sensie...
Nie pamiętam, o czym było. A że jakbyś miał podejmować całą decyzję, to byś się w błoto wpierdolił.
Dalej musimy.
Tak mówiłaś?
Chyba tak.
Kto ma ostatnie zdanie? Porównywalnie, ja myślę.
Ostatnie zdanie?
No porównywalnie.
Wydaje mi się, że ty masz ostatnie zdanie.
Tak?
Tak, ja zawsze mówię przez całość, a ty potem na końcu już coś ale zawsze mi przyznajesz rację, ale ty opiszesz ostatni.
No dobra, to jednak ja mam ostatnie zdanie. Kto lepiej okazuje uczucia? Ja na pewno. Jestem słodszy i kochańszy. Tak.
Nie przesadzaj.
Prawda widzowie, ja. Jak ktoś jest chętny, to piszcie w komentarzu. Lecimy dalej. Nie bij, nie bij. Kto lepiej kłamie? <laughs> Natalcia umie kłamać, ona jest pierwsza do kłamania.
Ja nie kłamię.
Zawsze kłamie, ona mówi, że nie kłamie, ona i tak kłamie, a później wychodzi prawda na jaw.
Ale z czym?
Na przykład kiedyś okłamałaś mnie, że ja mówiłem, że ona ma bebzol wypchnięty, ona se wciągała brzuch. I dopiero wciągałaś.
Nie wciągałam brzucha, byłam szczuplejsza, 10 kilo.
I nie wciągałaś brzuch. I po 2 latach wyszło to.
Nie, byłam chudsza. No, byłam chudsza, to nie miałam takiego brzucha.
Ale i tak kłamiesz, ile razy mnie okłamałaś?
Kiedy?
Ja mniej na przykład.
No ale z czym?
No i no nie przypomnę sobie teraz, a na pewno ty więcej.
To ostatnio mnie kłamałeś.
Przez ten cały okres ty więcej. Nie no ona. Ja myślę, że ona.
Nigdy w życiu.
Kto ma więcej odpałów? No to chyba ja mam więcej odpałów. Kto częściej prowokuje do kłótni?
No to miało.
Ja nie prowokuję, tylko wiecie, coś, ale to coś głupiego.
Ty prowokujesz do kłótni.
Nie, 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 nie.
Nie ma opcji, musisz podnieść.
Ja coś głupiego Nie.
Nie, dokładnie.
Ja coś głupiego powiem, a ty to bierzesz na poważnie.
Ty prowokujesz. Tak.
Ty to bierzesz na poważnie i ty zaczynasz kłótnię.
No bo co mam zrobić?
Bo ty bierzesz to na poważnie, więc Natalcia.
Dobrze mi się z tą dziewczyną rozmawiało, a idę se do niej. Ja mam się nie Było.
Nie było tak.
Powiedziałam w bardzo ogólnej sytuacji, mogłam to powiedzieć lepszej.
Ja tylko... Nie było.
A już się przypomniało twoje kłamstwo.
Nie było.
Jestem w szkole, tymczasem Piotrek idzie chodnikiem. <laughs>
Tak było.
No i kto więcej kłamie?
Myślę, że to i tak.
<laughs> Aha, ja nigdy tak nie zrobiłem.
Kto wcześniej wstaje? No to proste, że ja wcześniej wstaję.
Zależy od dnia, ale on.
Staram się ja, no. Kto lepiej śpiewa? Możliwe, że ja. Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Nie umiem.
Kto ma większą dupę? No Natalcia ma fajną i dużą. To jest seksowny? To ostatnie pytanie, widzowie. Ja jestem seksowny.
<laughs>
I ona też w sumie. Jesteśmy obaj seksowni, widzowie. Elo, 14:36, byłem za Natalcią na zakupach, nic nie wydałem, ona wydała w końcu S, S, S. I se kupiłem Wifona. Jedliście kiedyś Wifona, widzowie? O, tak ta zupka wygląda, a tam macie moje stopy. Giga stopy. Zobaczymy, czy jest dobra. Kupiłem sobie ostrą, była łagodna. Jak będzie git, to powiem, że git. Jak będzie nie git, to powiem, że nie git i łagodną kiedyś spróbuję. No i czajnik. Ty, ololo, no może być ostra, zobaczcie widzowie. Taki proszek z niej wyleciał, jakaś sól. Jakiś tłuszcz to jest z niedźwiedzia chyba. To jego też trzeba dodać. To dodajemy go. Zalałem zupkę i wrzuciłem też to, żeby to wyszedł ten cały tłuszcz z niedźwiedzia. Nie wiem, robicie tak? Ja tak zrobiłem i tak o, się zaparza, jak będzie miękka, to sobie spróbujemy i skonsumujemy. Zobaczymy, czy będzie zjadliwa zupeczka. Pa, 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 byku, teraz, zobacz. Ostra jest, zobaczymy, czy będzie dobra. Zobaczymy z kluskami. No te kluski się tak nie rozmiękły, ale okej. Ostra, ale fajna. I ta koryna jest ostrzejsza. Ugh, trochę pali. Lubisz Wifon? Ciekawe.